Call of Duty Ghost to kolejna produkcja od firmy Infinity Ward. Jak w każdej części w grze wcielamy się w członka jakichś elitarnych oddziałów. Tym razem jest tak samo, z tą różnicą, że U S A, któremu służą tytułowe duchy, jest na skraju upadku. Kilka lat wcześniej Federacja Państw Ameryki Południowej wypowiedziała wojnę Stanom Zjednoczonym, posyłając większość ich jednostek do piachu dzięki pomocy kosmicznej broni zwanej Odinem. Zabawnym faktem jest to, że ta broń została stworzona przez Amerykanów. Sama kampania wciąga bardzo, bardzo mocno nowości typu wślizgi, wychylenia się zza osłon tylko umilają grę. Wątek fabularny kończy się dość nietypowo, zostawiając jednak dobrą furtkę do kolejnej części. No ale dość o samej fabule. Mechanika gry jest praktycznie taka sama jak ostatnio, gra działa na tym samym silniku już od wielu, wielu lat, więc nie ma co spodziewać się zbyt dużych zmian. Graficznie gra także jest praktycznie taka sama. Dodano tylko pewne elementy jak ślady wody na broniach, oczach i tym podobne. Warto wspomnieć o nowych pomysłach w kampanii, a są to misja, która cała odbywa się pod wodą oraz dwie misje w kosmosie. W grach tego typu jest to całkowita nowość i trzeba pogratulować Infinity Ward za odwagę, by przenieść działania wojenne w takie miejsce. Duży plus. Jak powiedziałem, kampania jest naprawdę świetna, wciągająca i jak na taką grę wystarczająco długa. Czas teraz powiedzieć coś o trybie multiplayer. W porównaniu z ostatnimi częściami jest znacznie większa poprawa. Wyeliminowano tak silne wsparcie powietrzne dla graczy, którzy zdobyli odpowiednią ilość zabójstw, dodano nowe tryby rozgrywki. Dwa całkiem nowe rodzaje gry to jest przetrwanie oraz oddziały, gdzie w pierwszym musimy niszczyć gniazda obcych i odpierać ciągłe zmasowane ataki kosmicznych potworów. Tryb jest urozmaicony o możliwości kupowania broni, korzystania z różnych przedmiotów rozrzuconych po mapie oraz system poziomów doświadczenia, gdzie po zdobyciu jednego możemy rozwinąć jakąś umiejętność. Drugi tryb to jest oddziały, to praktycznie to samo co zwykłe multiplayer. Tylko że w tym trybie wcielamy się w cały oddział, czyli wszystkie nasze postacie kontra oddział innego gracza i jego postacie. Naszymi postaciami kieruje komputer.
Jeśli chodzi o sam tryb multiplayer, to w tym systemie nie ma zbyt wielu zmian. Ekspimy jak ekspiliśmy, tylko że teraz zdobywamy punkty doświadczenia, które przeznaczamy na zakup nowych postaci, broni bądź ulepszeń. Reasumując, nowy Call of Duty ruszył się trochę do przodu względem ostatnich części, jednak to nadal za mało. Single player nadal jest znacznie lepszy od tego w Battlefieldzie, ale multiplayer ma sporo niedociągnięć. Gra jest słabo zoptymalizowana, przez co wiele osób ma problemy z włączeniem jej. Wymagania sześć gigabajtów ramu oraz DirectX jedenaście są śmieszne, bo gra wygląda gorzej od Battlefielda cztery, a ma znacznie większe wymagania. Na chwilę obecną ocena to siedem i pół na dziesięć.